When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Mamy dzisiaj sobotę, więc nie będę Wam zabierał zbyt dużej ilości czasu. Myślę, że takie 10-15 minut ten film potrwa. To taka informacja dla tych, którzy są oczywiście na premierze tego materiału. Mam nadzieję, że ja się na niej pojawię, bo później mam pewne spotkanie jeszcze wieczorem i może nie zdążę na tej premierze być, ale nieważne. Wczoraj bardzo duży live u Majka z okazji trzeciej rocznicy jego kanału. Jeszcze raz, Mike, gratulacje. No i również jest to świętować po mojej stronie, ponieważ na wczorajszym live'ie mój kanał osiągnął okrągłą liczbę 10 tysięcy subskrybentów. Dziękuję każdemu z Was osobno za to, że jesteście i wspieracie mnie. No i że tworzymy taką fajną społeczność naprawdę wokół tego kanału. Pomagamy sobie, wspieramy się, dajemy sobie dużo wartościowych informacji na Discordzie w ramach nowych projektów, w ramach tutaj bezpieczeństwa odnośnie portfeli, bezpieczeństwa porozumiewania się w kryptowalutach w ogóle. Informacje o skamach macie oczywiście u mnie na Discordzie. Wy też się tymi informacjami dzielicie. Także dzięki bardzo jeszcze raz wszystkim. Z tej okazji będzie organizowany na dniach konkurs. Konkurs organizowany właśnie z okazji 10 tysięcy subskrypcji na kanale. Jeżeli chodzi o pulę tego konkursu, to myślę, że będzie w granicach od 1,5 do 2 tysięcy złotych nawet. Będą tam różne gadżety kryptowalutowe, będą tam też tokeny w dość pokaźnej ilości, także naprawdę czekajcie na ten film. Myślę, że we wtorek lub w środę ogłoszę taki materiał. No i wszyscy oczywiście będziecie mieli okazję wygrać te nagrody. Bardzo fajne nagrody, myślę, że na pewno ucieszycie się. Mam nadzieję, że jeszcze przed świętami dojdą te gadżety, które planuję dla Was. Tokeny oto dojdą oczywiście w każdym momencie. Także jeżeli chcecie brać udział w tym konkursie, no to oczywiście musicie subskrybować ten kanał. Najlepiej jakbyście udostępnili ten materiał jeszcze, żeby więcej osób się dowiedziało o tym, że taki konkurs będzie organizowany, a o zasadach powiem Wam oczywiście na tym osobnym filmie. Dziś trochę informacji z Twittera i na koniec taka mała rozkminka o tym, czy to instytucje, które tak napompowały teraz Bitcoina, mogą go czasem zabić. Dosłownie zabić w ciągu paru dni, jeżeli będą tylko to chcieli. Skąd te moje przemyślenia ze wczorajszego live'a u Majka, tak jak mówiłem, dopowiem jeszcze trzy swoje zdania tutaj na ten temat. <clears throat> Jestem ciekawy waszej opinii, co wy o tym sądzicie, czy te właśnie fajne instytucje, które pakują tyle pieniędzy w bitka, mogą go jednocześnie uziemić, jeżeli tylko będą chcieli. Dobra, także tutaj tylko dowód, 10 tysięcy subskrypcji, fajna liczba okrągła. Następny cel no to oczywiście 15, 20 i tak dalej. Zobaczymy, kiedy nam się to uda wskórać tutaj <laughs> i uzbierać. Dobra, CoinGecko.
Konsolidacja, jeżeli chodzi o kryptowaluty, Bitcoin 19 tysięcy, Ethereum 589, Litecoin 82 dolary, XRP trochę spadło, 58 centów. Pamiętajcie, że chyba 12 grudnia, czyli już za niedługo, te Sparki będą przyznawane, ten airdrop cały na XRP. Mam swoją taktykę, którą chcę wykorzystać na ten dzień. Powiem Wam po fakcie raczej, bo nie chcę, żeby zbyt wiele osób się o tym dowiedziało. Każdy chce po prostu coś tutaj zarobić, nie? Dobra, 24-godzinny zysk. Najlepiej radzi sobie Elrond 16,7%, Nexo 12,4%, Sushi 10%, Theta Network 7%, najgorzej Compound 10%, NIL 7,7%. Ktoś tutaj pisał w komentarzu, że dokupuje co jakiś czas NIL token, także z chęcią się dowiem trochę więcej o tym protokole, bo tak jak wspominałem chyba na tamtym filmie, nie za dużo o tym projekcie wiem niestety. Nie da się znać wszystkich kryptowalut, jest ich za dużo. CoinGecko pokazuje teraz 6011 tokenów, także sorry, no nie da rady, żeby każdy wiedział o każdym projekcie, no i po to właśnie jest kanał, żeby sobie tutaj oczywiście pomagać. Jeżeli chodzi o indeks chciwości i strachu, 93 punkty. W ogóle coś tutaj się rozjechało. Nie wiem, czy u Was też to tak wygląda, czy nie, ale coś mam tutaj jakieś puste pola na tej stronie. Nie wiem, skąd ta kwestia się tutaj wzięła, no ale jesteśmy cały czas dość mocno przegrzani. O tym jeszcze zaraz wspomnę. Zerknijmy sobie, bo dawno nie pokazywałem wykresu S&P 500, czyli oczywiście <clears throat> akcji amerykańskich. Wybiliśmy kolejny szczyt, 3699 punktów, prawie 3700. Jakbyśmy zeszli sobie na mniejszy time frame, a w sumie nie musimy, bo tu przecież pokazuję u góry najwyższą kwotę. Ile było? No 3699, czyli nie przekroczyliśmy jeszcze 3700. No jest to oczywiście pozytywne na Bitcoina, tak? Jak ten rynek rośnie, no to wiadomo, że kryptowaluty też rosną. Jak tu się zacznie duża korekta, no to zobaczymy, jak ta korelacja znowu zadziała pomiędzy Bitcoinem a kryptowalutami. Ostatnio to się w 70-80% sprawdzało, że te rynki szły bardzo do siebie podobnie. No więc kibicujmy, że tutaj S&P 500 będzie rosło. Dobra, przejdźmy sobie tutaj na Twittera. Poloniex odrodził się z popiołów, wznowili znowu trading na swojej giełdzie, więc jeżeli ktoś z Was posiada tam konto, no to oczywiście już może ponownie handlować. Ja nie mam konta na Poloniexie już dawno, miałem tam kiedyś, ale od czasu, kiedy nagle kazali zrobić KYC ludziom bez żadnego, wiecie, no bez żadnego maila chociażby, że wiecie, za 5 dni musimy wprowadzić KYC na naszą giełdę, bo takie mamy wymogi. Nie, oni tam wprowadzili i tyle, po prostu. Jak macie kasę, to musicie zrobić KYC, a jak nie macie KYC zrobionego, no to nie wypłacicie kasy. Koniec. Także no niestety w tamtym momencie Poloniex bardzo dużo mnie stracił, no i nie mam konta już od dawna na tamtej giełdzie, ale taka informacja dla Was, jeżeli ktoś tam te pieniądze swoje przetrzymuje. Glassnode powiedział nam taką informację, że mamy all-time high na ilości portfeli Ethereum, które przechowują co najmniej jedną sztukę Ethereum.
Takich portfeli jest 1 175 000. Co ciekawe, myślałem, że będzie tego zdecydowanie więcej. Dlaczego? No bo mamy sto kilkanaście milionów Ethereum w tym momencie i okazuje się, że tylko 10, nie, jakie 10%, 1% z osób, które w ogóle posiadają Ethereum, ma go więcej niż jedną sztukę. Wydawało mi się, że ta liczba będzie co najmniej dziesięciokrotnie większa, około 10 milionów właśnie, ale okazuje się, że nie, że jest wiele, wiele osób, które posiadają bardzo małe tutaj ilości tego Ethereum. Dziwne, bo jeżeli chcemy teraz tradować chociażby na giełdach zdecentralizowanych, no to to Ethereum jest podstawą, tak? Więc widać, że bardzo dużo osób tego Ethereum jednak tutaj nie ma. Ale tutaj też ciekawostka, to co Wam mówiłem kiedyś na filmie, Ethereum bardzo, bardzo, bardzo wąskie grono osób przetrzymuje większość kasy, większość monet Ethereum na swoich kontach. Także jest to niebezpieczne akurat dla tej kryptowaluty. No ale no nic na to nie poradzimy, ale ta metryka bardzo fajnie mówi o tym, ile tak naprawdę osób ma i cokolwiek może zrobić z tym Ethereum. Jedną sztukę, $600, no to nie jest to jakaś potężna ilość, tak? Jeżeli byliście w tym szale DeFi, no to tyle to dziennie sobie mogliście <laughs> zarabiać. Oczywiście wszystko zależy od tego, jaką kto kwotą wtedy obracał. Tutaj taka informacja od pana, który jest szefem biura kontrolera walut w Stanach Zjednoczonych, Brian Brooks. No bo była taka tutaj rozmowa, były takie nieścisłości może w temacie tego, czy rząd Stanów Zjednoczonych chce zabić rynek krypto, chce zabić bitcoina, jak to zostało nazwane oczywiście we wszystkich nagłówkach, w gazetach, w portalach newsowych. No bo była ta informacja po pierwsze o stablecoinach, tak, że będą tutaj musieli być jako banki, te instytucje będą musiały tak naprawdę mieć charakter bankowy, żeby te stablecoiny móc wydawać. No i dużo, dużo jeszcze takich tutaj zagwozdek było w temacie krypto. No i pojawiły się informacje, że Stany chcą zabić bitcoina. Może się boją bitcoina, dlatego że ich waluta no traci z roku na rok oczywiście na wartości. To, że złotówka się waha i czasem jest dolar droższy w stosunku do złotówki, czasem tańszy, no to jest już inna sprawa, ale ogólnoświatowo no to dolar od ponad 100 lat oczywiście na tej wartości mocno traci. No i może boją się bitcoina, boją się krypto i dlatego tego bitcoina chcą ubić, ale jednak dostaliśmy informację, że na razie, że te nadchodzące przepisy będą o wiele mniej złe niż ludzie się w tym momencie o to martwią. Także no dobrze dla nas. Crypto Differ przygotował kolejne fajne tutaj grafiki. Lista kryptowalut, które najwięcej zyskały w ciągu dzisiejszego dnia. Base Protocol 88%, SwingB 85%, New Cipher 58%, Scale 28%, Crust 27%, Road 22% i Audius 20%.
O Base mogliście dowiedzieć się od chłopaków u mnie na Discordzie. Był to presale tej kryptowaluty, była o tym mowa u mnie na Discordzie. Ja nie wchodziłem w to akurat, bo tak jak mówię, ostatnio trochę odpuściłem te presale z braku czasu, tylko i wyłącznie, ale chłopaki naprawdę wyszukują tam takie perełki czasem, że w dużej ilości dają zarobić. Także zapraszam na kanał o gemach. Tam mistrzów macie, na pewno będziecie się mogli od nich dowiedzieć o jakichś ciekawych projektach. Nie mówię, że we wszystko macie w ślepo wchodzić, bo oczywiście macie zrobić własny research, no ale też nie każdy wynajduje te wszystkie tokeny, nie wszystkie je tam jakkolwiek zgłębia, a u mnie na kanale macie taki, na Discordzie macie kanał Nowe Presale ICO i tam jest właśnie wrzucane tylko opis, tylko nazwa danej kryptowaluty, bez żadnych dyskusji. Dyskusje są prowadzone na innym kanale, więc tamtych informacji możecie szukać. Druga grafika z Crypto Differ. Niedowartościowane projekty DeFi poniżej 25 milionów dolarów kapitalizacji z potencjalnym listingiem na giełdach scentralizowanych właśnie. No i mamy tu różne kryptowaluty właśnie z market capem poniżej 25 milionów dolców i pozaznaczane, na jakich giełdach te kryptowaluty są. Oczywiście jest tutaj chociażby Sun, jest tutaj Polkastarter na przykład. No i widać, że Sun na Binance jest, ale na przykład taka Polkastarter nie jest jeszcze dostępny na Binance. I na co ja bym tu patrzył oczywiście najwięcej? Na te giełdy, które po pierwsze nie są wrzucone jeszcze na Binance'a, to po pierwsze, po drugie na KuCoina, bo KuCoin też lubi takie kryptowaluty wrzucać do siebie, kiedy w szczególności widzi, że na tych coinach jest duży wolumen, bo kapitalizacja tego tokena może nie być za wysoka jeszcze, natomiast jeżeli duży wolumen się kręci na tej kryptowalucie, to wtedy KuCoin, no i Binance też bardzo często patrzą na takie tokeny, wyłapują je i wrzucają do siebie na giełdę. Także na te kryptowaluty, które tutaj nie mają tych znaczków wrzuconych, że tak powiem, tych haczyków, zwróćcie na nie uwagę, poszprajcie, jak tam się u nich dzieje, jeżeli chodzi o wolumen. <clears throat> No i może warto spekulacyjnie gdzieś się tym jednym, drugim, trzecim tokenem zająć. A, jeszcze jedna grafika od Crypto Differ. Dzisiaj bardzo fajne informacje przedstawiają. Największe nadchodzące eventy w kryptowalutach, jeżeli chodzi o grudzień. No i mamy tu chociażby mainnet kryptowaluty ALF, mamy tutaj mainnet chociażby kryptowaluty Linear. I ta Linear, zobaczcie, nie jest jeszcze na Binance, nie jest jeszcze na KuCoinie. Na Poloniexie nie jest, na Gate.io nie jest, na razie na BitMax, MXC, czyli na bardzo małych giełdach i zobaczcie, kapitalizacja 4,6 miliona dolarów. Sprawdźcie teraz, jak wygląda ilość tokenów w obrocie, kiedy jakieś tokeny będą wypuszczane, czy tam był jakiś presale, czy nie było presale'a. Zobaczcie, poczytajcie trochę o teamie, zobaczcie, czy ten team jest anonimowy, czy nie. Jeżeli to wszystko będzie na zielono, że tak powiem, nie będzie tam żadnych czerwonych lampek, ja bym się tutaj zainteresował, w szczególności, że jeszcze jest kilka dni do mainnetu tej kryptowaluty. Wzrosła 60% w ciągu miesiąca, ale pamiętajcie, że to nie jest jakoś wiele w kryptowalutach.
MV, no Polkastarter ma odpalić ten swój podstawowy, że tak powiem, protokół, tą giełdę. Crypto.com ma odpalić mainnet właśnie w grudniu tutaj. Co jeszcze tutaj mamy z ciekawych informacji? The Graph ma mainnet swój odpalić, ma być dystrybucja tokenów. Ja tym projektem się nie zajmowałem, wiem, że są ludzie na polskim YouTube, gdzie bardzo mocno się tym projektem zajmowali, więc oczywiście zapraszam i odsyłam tam. Mi tych pytań nie zadawajcie. No i oczywiście Sparki, dystrybucja tokenów Spark dla osób hodlujących token XRP. No XRP 143% w ciągu miesiąca, także bardzo dużo. Dobra, no i tak wczoraj wyglądał Majka Live. Jak widzicie, Patryk Kępiński, Mike, Sylwester Suszek i ja sobie tutaj rozmawialiśmy. Później jeszcze dołączył Feniks i Maciek z 321 Crypto, także boom dla wszystkich oglądających od Maćka. No i był tu też temat rzucony tego, no instytucje weszły potężnym kapitałem w kryptowaluty, tak? Podpompowały tą cenę kryptowalut bardzo mocno, natomiast Sylwester zauważył jedną rzecz. <clears throat> To są duże firmy, duże instytucje. Tam jest prezes, tam są członkowie zarządu, tam jest jakaś rada nadzorcza. Jeżeli taka firma, jak na przykład MicroStrategy, dla przykładu oczywiście, tak? Chociaż oni mówili, że oni nie sprzedadzą tych tokenów przez tego bitcoina przez 50 czy tam 100 lat, ale oczywiście tak sobie gadać mogą. Jeżeli taka firma nagle w ciągu kilku miesięcy zarobiła 20-30% na jakimś aktywie, to dlaczego nie miałaby się skeszować z jakiejś części i ogłosić się ta osoba, która wydała powiedzmy decyzję, że kupujemy tego bitcoina, dlaczego ta osoba w tym momencie nie miałaby tego skeszować, dać, nie wiem, dywidendę, premię, pojechać na wakacje z całym zespołem i tak dalej. Ona może dać po prostu taki bonus, że tak powiem, z tych zebranych pieniędzy ludziom, samemu zachować stołek na miejscu prezesa, czy tam jakiegoś członka rady zarządu na najbliższe 5-10 lat, mieć high life w życiu, że tak powiem, i jeszcze wszyscy go będą oklaskiwać, jaki ty jesteś super, ile ty pieniędzy tutaj dla nas nie zarobiłeś. Oni, tak jak sobie wczoraj rozmawialiśmy, nie będą czekać na bitcoina po 100 tysięcy dolarów. Ich to nie obchodzi. Jak wrzucacie 200 milionów dolców i po 3 miesiącach macie 270 milionów dolarów, to jesteście bogami. 70 milionów zysków w ciągu, wiecie, no, 3 miesięcy, więc na pewno ktoś będzie chciał te pieniądze z tego rynku wyciągnąć. No i niestety z racji tego, ile oni tej kasy posiadają na rynku, to obawiamy się, że może to spowodować duży dump na krypto, jeżeli taka decyzja przez nich zostanie podjęta. Wczoraj właśnie akurat tutaj Bitcoin Phoenix nam powiedział, że tłumaczył audycję Crypto Crew University. Najczarniejszy scenariusz według niego 4000 za bitcoina, w to nie wierzę, ale mówił właśnie o 13, o 14 tysiącach za bitka, <clears throat> że taka korekta nas może czekać. No i jeżeli te instytucje zaczęłyby powoli tą kasę trochę wyciągać i cashować, nie zdziwiłbym się, że do takiej korekty mogłoby dojść. Nie wierzę jednak w spadek jakiś tutaj, tak jak on powiedział, 4000 dolarów. Naprawdę, musiałby się stać Mega duży Armagedon na świecie, COVID 6.0, co tam jeszcze, nie wiem, blokada naprawdę krypto w całych Stanach Zjednoczonych, w Chinach jeszcze bardziej i tak dalej. I dopiero spekulacyjnie wtedy krypto mogłoby dość mocno zlecieć. Bez takich rzeczy nie widzę tego, żeby, że tak powiem, taki Armagedon na krypto jednak nastał. Jeżeli chodzi o krótkoterminową tutaj inwestycję, no to Ivan on Tech dzisiaj wrzucił, dzisiaj? Nie, wczoraj wrzucił taki wykresik właśnie klin zwyżkujący. Przeważnie z takiego klina zwyżkującego z tej formacji wychodzi się dołem. Dołem z takiej formacji się wychodzi, no i zakres tu jest u podstawy tej formacji, więc według niego to by było 18 tysięcy dolców, ale to jest taki bardzo krótkoterminowy sygnał dla osób, które oczywiście handlują gdzieś bitcoinem codziennie, day traderzy tak zwani, nie? Natomiast znalazłem sobie kontrę do tych słów, które przed chwilą powiedziałem, bo MicroStrategy, no jest tutaj dokument od nich, to jest ten dokument, kupili wczoraj, czyli 4 grudnia, kolejną dawkę bitcoinów. 2574 bitcoiny za równowartość 50 milionów dolarów w gotówce. Kupili kolejne bitcoiny po cenie 19 427 dolarów. Więc czy oni dokupowaliby kolejną taką ilość po to, żeby ją sprzedać za miesiąc, za dwa, za 3 miesiące? No nie sądzę, tak? Oczywiście są tym kapitałem na plusie, ale nie sądzę, żeby go kupowali po tak wysokiej cenie, myśląc o tym, że ten bitcoin zaraz zanurkuje do 4000 dolarów, ich akcjonariusze, czy tam, nie wiem, w ogóle spółka, zarząd i tak dalej, powiesiliby ich za jaja, za tego, kto wydał tą decyzję, no i by była katastrofa w tej firmie. Więc no, to jest jednak ta kontra do tego, co przed chwilą powiedziałem i jednak kolejny bullish sygnał. No jak sobie wejdziemy na Bitcoin Treasuries, czyli tutaj zobaczymy, ile te firmy krypto posiadają, no to widzicie, no MicroStrategy 40 tysięcy bitków, tutaj 16 600 bitcoinów. Gdzie mamy nasz Grayscale? Grayscale już ma 546 tysięcy bitcoinów. Jeszcze niedawno Wam mówiłem, że mieli 507, teraz już mają 546. Cały czas, cały czas, cały czas dokupują tego bitcoina i nie chcą zwolnić w tym wykupie. No i ten bitcoin, który oni posiadają, to jest już 2,6% wszystkich bitków. To jest potężna, potężna naprawdę ilość. Także z jednej strony ja chciałbym na przykład korektę, żeby ten rynek trochę te wskaźniki się zresetowały, że tak powiem, i nabrały nowej siły do jeszcze większych wzrostów i zobaczymy 25-30 tysięcy w marcu na przykład za bitka. Z drugiej strony nie wiem, czy będzie okazja do takich spadków, jeżeli te wszystkie bitcoiny z OTC, z tych wszystkich rynków pozagiełdowych są skupywane, I nastanie taki dzień po prostu, że jak ktoś będzie chciał wejść za takie 50 milionów dolców, to będzie musiał wejść na kilka giełd i po prostu te ordery pościągać. Czas pokaże, ja jestem pozytywnie nastawiony, jeżeli chodzi do rynku krypto oczywiście, natomiast dalej jakieś korekty tutaj nie wykluczam. Dobra, także udostępniajcie ten materiał, zostawcie suba, zostawcie lajka pod tym materiałem. No i za kilka dni, tak jak powiedziałem, będzie duży konkurs na kanale, także fajne nagrody dla Was przygotuję. Dobra, widzimy się w następnych materiałach na kanale. Cześć!